Dane są funkcje liniowe f od x równa się x odjąć dwa oraz g od x równa się x dodać cztery określone dla wszystkich liczb rzeczywistych x. Wskaż, który z poniższych wykresów jest wykresem funkcji h od x równa się f od x razy g od x. No to na początek przepiszmy sobie tą naszą funkcję h od x z polecenia, czyli h od x to się równa f od x razy g od x. I teraz w miejsce f od x oraz g od x podstawimy te nasze funkcje, ponieważ je znamy, czyli będzie x odjąć dwa razy x dodać cztery. Wymnożymy sobie te dwa nawiasy przez siebie, czyli nasza funkcja h od x wyjdzie równa x kwadrat dodać cztery x odjąć dwa x odjąć osiem. Wyrazy podobne, czyli, czyli plus cztery x minus dwa x sobie zredukujemy, czyli nasze h od x wyjdzie równe x kwadrat dodać dwa x odjąć osiem. Widzimy, że mamy tu funkcję kwadratową. No i tak naprawdę na tym etapie możemy już odrzucić sobie dwie odpowiedzi spośród czterech podanych, ponieważ widzimy, że nasze a, nasz współczynnik a jest równy jeden. To wyznaczmy sobie jeszcze pozostałe. B jest równe dwa, c jest równe minus osiem. Nasz współczynnik a jest równy jeden, czyli jest dodatni, więc ramiona naszej paraboli skierowane są do góry. Widzimy, że ramiona skierowane do góry są na rysunkach A i C, zatem jedna z tych dwóch odpowiedzi będzie poprawna, ale żeby tak móc powiedzieć na sto procent, która z tych odpowiedzi jest poprawna, będziemy musieli wyznaczyć sobie miejsca zerowe, ponieważ widzimy, że znamy dokładnie miejsca zerowe. Żeby policzyć miejsca zerowe, potrzebujemy deltę. Wzór na deltę b kwadrat minus cztery a c, no to podstawiamy, policzymy. dwa do kwadratu minus cztery razy jeden razy minus osiem, no to uzyskamy cztery dodać trzydzieści dwa, nasza delta wyjdzie równa trzydzieści sześć, pierwiastek z delty będzie równy sześć. X jeden minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a podstawiamy, czyli minus dwa minus sześć przez dwa razy jeden, czyli przez dwa, czyli będziemy mieć minus osiem przez dwa, czyli nasze pierwsze miejsce zerowe jest równe minus cztery. I tak naprawdę na tym etapie już jesteśmy w stanie wskazać poprawną odpowiedź, ponieważ widzimy, że z tych dwóch kresów Tylko na jednym miejsce zerowe jest równe minus cztery, no ale policzmy sobie jeszcze drugie miejsce zerowe. Minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a to się równa minus dwa dodać sześć przez dwa, czyli to będzie cztery przez dwa, zatem drugie miejsce zerowe tej funkcji jest równe dwa. No i tutaj już na sto procent możemy odpowiedzieć, że poprawną odpowiedzią jest A.